Ciekawe, co to za płyn w środku.
Na Paradisi miało miejsce dziwne zdarzenie. Mam wrażenie, że planeta zyskała swój własny fluks.
Nie! To niemożliwe.
No i co teraz?
Dame Simbaj, powiedz, jak do tego doszło.
Nikt na Paradisi nie ma o tym pojęcia. Krążyły jakieś plotki, ale Lord Phoenix publicznie je wszystkie zdementował. Bardzo możliwe, że on jest świadomy, że flux jego planety się odradza.
To bardzo dziwna sytuacja. Chyba nie mamy innego wyboru. Musimy natychmiast wyruszyć na Paradisję.
Odezwijcie się! Hej, gdzie jesteście? No powiedzcie coś!
Co ty tu robisz, dzieciaku? To nie jest boisko do futbolu.
Sonny Blackbones? O, co za niespodzianka! Zaraz wam wszystko wytłumaczę.
Hej! Wypuśćcie nas stąd! Hej, zakute łby! Wypuśćcie nas, zanim stracę cierpliwość! Aaaa!
Daruj sobie, Arti, krzyk nic nie pomoże. To najlepszy plan, o jakim słyszałem. Ruszaj się, mały, wracamy do gry.
Uciekajmy stąd! Tędy!
O, kłopoty.
Słyszycie nas?
Płyńcie na wprost, to tam udali się Tia i Micro Ice.
Dobra.